Dzień dobry, kochani. To już będzie chyba jedno z ostatnich plenerowych nagrań, które poczynię w tym roku, bo zmienia nam się pogoda. Nie wiem, czy to będziecie słyszeć, ale w moim ogrodzie jeszcze przez chmurki przebija się słoneczko, ale też grzmi, bardzo groźnie grzmi i zaraz może lunąć deszcz. Ale zanim ten deszcz lunie, chciałabym z wami porozmawiać o rzeczy, która ostatnio zaprząta moją głowę. Otóż będę się otrzepywać, bo komary mnie gryzą. Otóż ostatnio mam sporo nowych znajomych, wkroczyłam w pewne środowisko, które no, są to dla mnie nowo poznane osoby, ale wiecie, w myśl zasady, że obcy to jest ktoś, kogo jeszcze dzisiaj nie znamy, a ktoś znajomy to jest ten, którego już poznaliśmy. Poznaję się z wieloma osobami i mamy dużo takiej przestrzeni na rozmowy, na poznawanie siebie. I wiele osób mi zadaje pytanie: Dorota, jak ty to robisz? Jak ty ogarniasz, że masz czworo dzieci? No, umówmy się, część dzieci już mam dorosłych i na własnym rozrachunku. Masz niepełnosprawnego syna, masz jedną firmę, drugą firmę, prowadzisz działania związane z fundacją, jesteś terapeutą. Jak ty to robisz? Jak to się w ogóle udaje? I wiecie co, no różne odpowiedzi padają, ale zaczęłam się nad tym rzeczywiście zastanawiać. Zaczęłam zgłębiać sobie to w swojej głowie, analizując, jak ja różne rzeczy robię, bo przecież moja doba jest dokładnie taka sama jak twoja doba, drogi widzu. 24 godziny, które posiadam, muszę podzielić na sen, na jedzenie, na higienę, na pracę, na życie, na wszystko. Tak samo, dokładnie tak samo, <laughs> jak ty to musisz zrobić. I zaczęłam się zastanawiać nad tym, jakie w ciągu dnia wykonuję czynności. Zastanawiałeś się kiedyś nad tym, jakie czynności wykonujesz w ciągu dnia i ile jest tych czynności? Ile czynności, które wykonujesz, definiują to, kim dzisiaj jesteś, co robisz, jaki masz swój status, jakie czynności definiują ciebie. Zaczęłam się zastanawiać nad ilością tych czynności. No i w pewnym sensie, gdyby się uprzeć, można byłoby policzyć każdy gest, każde nasze działanie. Od momentu, kiedy otwieramy oczy, wstajemy, ubieramy się, myjemy zęby, bierzemy prysznic, suszymy włosy, jemy śniadanie, myjemy kubek, wcześniej trzeba było kawę zrobić i tak dalej, i tak dalej. Gdyby ktoś się uparł, to jesteśmy w stanie policzyć każdą czynność, która w ciągu dnia jest wykonana, która generuje też i zabiera nasz czas. Ale zaczęłam się zastanawiać, słuchajcie, drapię się strasznie, bo komary gryzą. Zaczęłam się zastanawiać nad tym, Jakie myśli i ile tych myśli towarzyszy różnym czynnościom. I zaczęłam się nad tym zastanawiać, więc zaczęły do mnie docierać różne dane. I okazuje się, że naukowcy w jakiś sposób to policzyli. Okazuje się, że każdego dnia przez naszą głowę przebiega ponad 10 tysięcy myśli. W zdecydowanej większości są to myśli nieuświadomione, myśli, które przelatują przez naszą głowę, nie zostawiając większego śladu. Ale część z tych myśli jest oczywiście na poziomie mega świadomym i towarzyszą naszym właśnie czynnościom, naszym planom, naszym obowiązkom. I jak zaczęłam się znowu głębiej zastanawiać, to się okazuje, że ja chyba trochę inaczej myślę, dlatego trochę inaczej ogarniam. Otóż w myśl zasady, że jesteś tym, co myślisz, zaczęłam się zastanawiać, jakie myśli mi każdego dnia towarzyszą. Czy są to myśli zasobne, czy są to myśli, które mnie utwierdzają w przekonaniu, że jestem słaba, kiepska, brzydka, gruba, stara. Ile razy w ciągu dnia własnymi myślami dopieprzam sobie w miękkie, a ile razy doceniam siebie. I wiecie co? Wyszło na to, że różnie to bywa. Myślę, że w życiu każdego człowieka różnie to bywa, ale uświadomiłam sobie w pewnym momencie, że wszyscy jesteśmy absolutnymi mistrzami świata w tym, żeby siebie deprecjonować. I zaczęłam się zastanawiać nad tym głębiej, czy to ma głębszy sens. Otóż doszłam do tego, że sensu to nie ma żadnego. Dlatego, że każdy człowiek jest absolutnie najważniejszy, absolutnie najbardziej cenny, absolutnie najlepszy, najmądrzejszy, najpiękniejszy, najistotniejszy w jego własnym życiu. Kocie, bardzo cię proszę, nie szturchaj mojego statywu. I idąc tym tokiem myślenia, zaczęłam się dalej zastanawiać, co to znaczy tak naprawdę, kiedy myślę o sobie, że jestem aż taka ważna, taka mocna, taka silna, taka cudowna, albo co to znaczy, kiedy myślę, że jestem stara, gruba, brzydka, do bani, nic nie potrafię. I bardzo łatwo z tej analizy wyszły mi momenty, w których kiedy zaczynam myśleć o sobie źle, to wszystko wkoło też się nie układa dobrze. A kiedy mam takie dobre flow, kiedy zaczynam doceniać, zauważać to, co we mnie dobrego, to nagle jakby świat jest jakiś inny, jakby jacyś ludzie sympatyczniejsi i więcej się dobrych kreacji wokół mnie dzieje. <clears throat> Więc znowu zaczęłam myśleć.
Myśleć, szukać, czytać, słuchać różnych mądrzejszych ludzi. I dotarłam do takiego momentu, w którym wysłuchałam bardzo ciekawego wykładu mówiącego o tym, że każdy człowiek jest Bogiem w swoim świecie, jest Bogiem swojej rzeczywistości. W pierwszym momencie ta myśl wzbudziła we mnie pewien opór. No jak to, co to znaczy, że jestem Bogiem, tak? Przecież jestem taka malutka, jestem pyłkiem. Wiele różnych sytuacji, okoliczności, przekonań, faktów przeczy temu, jakoby miałabym być Bogiem. Ale coś w tym jest, bo właśnie grzmi. I zaczęłam bardziej analizować ten temat i dotarło do mnie to, że jesteśmy cały czas okłamywani. Pozwalamy się okłamywać okolicznościom, ludziom, przekazom, filozofiom różnego typu. Okłamujemy się w momencie, w którym zaprzeczamy swojej boskości. Bo czyż w Biblii, w księdze, którą wielu ludzi traktuje jako najważniejszą księgę na świecie, czyż nie jest napisane: nie będziesz miał bogów cudzych przede mną? Co to znaczy, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną? Przede mną, czyli przed kim? Kiedy wołasz swoje dziecko i mówisz, stań przede mną, bo chcę ci uczesać warkoczyki, jak mówisz to do swojej córeczki, to przed kim staje twoje dziecko? Przed tobą, czyli mówiąc przede mną, masz na myśli siebie. Kiedy czytasz słowa Biblii, nie będziesz miał cudzych bogów przede mną, oczywiście możesz to zinterpretować w taki sposób, że mówi to Bóg, ale czy w rzeczy samej? Czy to, że posiadasz pierwiastek boski w sobie, to, że masz moc kreacji, że masz podświadomość, która kieruje większością spraw w naszym życiu, nie jest właśnie tym, co jest boskie i czy nie właśnie to trzeba pielęgnować? Jeżeli uzmysłowisz sobie, że możesz i jesteś Bogiem swojej rzeczywistości, jesteś Bogiem swojego życia, swojego otoczenia, to nagle się okazuje, że Bóg nie może o sobie myśleć źle. Bo ilekroć Bóg o sobie pomyśli źle, zaprzeczamy boskości, a przecież Bóg jest wszechmocny. Czy zatem człowiek jest wszechmocny? I tu dochodzimy do momentu, w którym zaraz się posypie hejt i usłyszycie, że jestem nawiedzona, że jestem kompletnie nienormalna, że jestem obrazoburcza, bo przecież Bóg jest najważniejszy.
Zgadza się, jest najważniejszy. Dla ciebie, dla mnie. W momencie, kiedy uznasz, że tym Bogiem swojej rzeczywistości jesteś ty. I to, co myślisz, nawet na poziomie nieświadomym, kreuje twoją rzeczywistość w sposób absolutnie świadomy, absolutnie namacalny. Ale z kreacją tej rzeczywistości jest czasami trudno, bo przecież to, jak postrzegamy świat, jak myślimy, jak oceniamy, bardzo często jest wynikiem odciskania się na nas otoczenia, tego, co nam mówią rodzice, tego, co nam mówią media, tego, co nam mówi otoczenie. Uczymy się pewnych zachowań, przyjmujemy czasami pewne założenia, które, jak się bliżej zastanowimy, wcale nie są nasze i wcale nie są zasobne. Jeżeli przyjmiesz założenie, że życie jest trudne, że nie masz wpływu, że jesteś za mało mądry, wartościowy, zasobny, ładny, zgrabny czy powabny, to wykreujesz właśnie taką rzeczywistość, która cię utwierdzi w tym przekonaniu. Dlatego, że na początku było słowo, a słowo ciałem się stało. Więc od jakości i od zasobności tego, jak myślimy, jak kreujemy tą naszą rzeczywistość w świadomy sposób, będzie zależało też to, co osiągniemy. I myśląc o tym wszystkim, zaczęłam się zastanawiać, jak doszło do tego, że byłam taka nieznaczna, skromna i nikomu nieznana, a jednak to mi przypisuje się pobudzenie w zasadzie całego ruchu społecznego i doprowadzającego do zmiany prawa w tym kraju. Więc z jednej strony zastanawiam się, no jak to możliwe, to przecież nie ja zrobiłam, a z drugiej strony myślę sobie, tak, to zrobiłam ja, bo miałam ogromną potrzebę, bo ratowałam życie własnego dziecka, bo moja koncepcja była tak silna, jak moment, kiedy masz biegunkę i musisz pójść do ubikacji, musisz, bo jak nie, no to będzie dopiero przechlapane. I teraz, jeżeli pragnienie, jeżeli założenie, jeżeli cel, który sobie postawisz, będzie tak intensywnie wywierał na ciebie presję, to jesteś w stanie osiągnąć absolutnie wszystko. Pod warunkiem, że nie będziesz zaprzeczać temu, że kreujesz tą rzeczywistość. Jeżeli weźmiesz odpowiedzialność za to, że od twojego stanu myślenia, od twoich myśli przechodzisz do swoich emocji, A emocje zabarwiają widzenie świata. I jeżeli świat widzisz w czarnych barwach, to on musi odpowiedzieć na twoje zapotrzebowanie, na to, jak widzisz, jak widzisz w głowie, jak widzisz w sercu, bo przecież podświadomość nie ma oka, ucha, nie ma zmysłu smaku, zapachu czy dotyku. Twoja podświadomość kreuje dokładnie to, czego sobie życzysz, korzystając z tych zasobów, które jej dostarczasz, a dostarczasz je w sposób nie inny niż po prostu myśląc. Więc zastanów się nad tym, jak myślisz, jakie myśli dominują w twoim życiu. Czy są to myśli mówiące o dostatku, o zasobach wszelakiego typu, czy są to myśli, które mówią o braku, o niedostatku, o biedzie jakiejkolwiek. I nie chodzi mi tu bynajmniej tylko o pieniądze, bo to nie pieniądze czynią z nas ludzi bogatych, tylko doświadczenia, tylko relacje, tylko sposób postrzegania świata i tego, jaki mamy wpływ na ten świat. Wiecie, już dawno nie jeden filozof mówił, że chcesz zmienić świat, zacznij od siebie. Dlaczego? Ponieważ to ty jesteś całym światem dla siebie. I nie ma to nic wspólnego z jakąkolwiek postawą egoistyczną, z egocentryzmem. Wręcz przeciwnie, jeżeli twój świat w tobie będzie pięknym, zasobnym światem, bo taki będziesz odciskać piętno na swojej podświadomości, to rzeczywistość dookulna też będzie piękna, zasobna i będzie się naginać do tego, czego ty pragniesz, do czego potrzebujesz. A wtedy w ramach tego naginania się świat musi lepiej wyglądać. Musisz spotykać dobre sytuacje, musisz spotykać dobrych, życzliwych ludzi, musisz spotykać obfitość. Nie może być inaczej, bo to wszystko wcześniej wykreowałaś, wykreowałeś w swoim koncepcie, w swoim umyśle. Dlatego tak ważne jest to, żeby się przyjrzeć swoim myślom, żeby zobaczyć, jak myślisz, żeby później nie żałować, bo to, co myślisz, to wydarzy się w twojej rzeczywistości. Tak to po prostu działa. Czy to jest mądra koncepcja, czy nie mądra, nie mnie to oceniać, ale to jest poniekąd odpowiedź na pytanie: Dorota, jak ty to robisz? Jak ogarniasz tyle? I oczywiście są momenty słabości, są momenty mniej zasobne, przechodzę czasami kryzysy, ale w ogólnym rozrachunku od wielu, wielu lat pracuję nad tym, żeby mieć dobrą koncepcję siebie, przede wszystkim siebie. Pracuję nad poczuciem własnej wartości, bo jeżeli sama tego nie wypracuję w swoim sercu, w swoim umyśle, to nic i nikt nie da mi poczucia wartości, bo nic i nikt nie jest tak ważne jak to, co sama w sobie czuję.
I nie ma takich na świecie zaszczytów, nie ma na świecie takich oklasków, nie ma na świecie takich pieniędzy, które są w stanie zaspokoić potrzebę głębokiego poczucia własnej wartości u człowieka, który tego nie posiada sam z siebie. Więc warto nad tym pracować, warto się nad tym zastanawiać. Kochani, zostawiam Was z tą myślą, bo już dzisiaj trochę długi jest ten film, ale proszę Was bardzo, zostawcie jakiś komentarz, zastanówcie się nad tym przez moment i podyskutujmy o tym, bo być może to będzie pierwszy moment, kiedy zmienisz swoje życie. A ja, słuchajcie, czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony, chociaż wygląda na to, że będzie za chwilę padać. Buziaki serdeczne.